Co byś powiedział, gdybym ci powiedział, że istnieje samochód z przebiegiem ponad jeden milion dziewięćset tysięcy kilometrów, a on nadal jeździ, jakby dopiero co został wyprodukowany? Brzmi nierealnie, prawda? Ale to prawda. W Maroku jeździ taksówka Mercedes W sto dwadzieścia trzy, która nieprzerwanie jeździ od dziesięcioleci, nadal używając swojego oryginalnego silnika. To tak, jakby jechać na Księżyc i z powrotem. Dwa razy. Dziś odliczamy dwanaście samochodów, które zostały zbudowane, by przetrwać całe cywilizacje. Zostań z nami, bo numer jeden absolutnie cię zaskoczy. Ten pojazd jest dosłownie niezniszczalny. Numer dwanaście. Saab dziewięćset. Saab dziewięćset nie był zwykłym samochodem. Było to oświadczenie szwedzkiego uporu, wykute w stali. Kiedy inżynierowie Saaba go projektowali, nie zachowywali się, jakby budowali zwykły samochód rodzinny. Zachowywali się, jakby przygotowywali się na koniec świata. Saab pochodził z przemysłu lotniczego i to widać. Ten samochód ma D N A samolotu na każdym kroku, od układu silnika po sposób, w jaki wzmocniono nadwozie. Silniki turbo były tak nadbudowane, że mechanicy żartowali, że nie da się ich nawet przeciążyć bez sprzętu przemysłowego. Było całkowicie normalne, że te silniki przejeżdżały czterysta osiemdziesiąt dwa tysiące osiemset trzy kilometry, ledwo przestrzegając harmonogramu konserwacji. Jakość wykonania była niesamowita. Wąskie szczeliny między panelami, gruby metal i ochrona przed rdzą, która sprawiała, że inne europejskie samochody wyglądały na jednorazowe. Nawet dziwaczny przełącznik zapłonu pomiędzy siedzeniami nie był przypadkowy. Był tak mylący, że złodzieje samochodów po prostu się poddawali i odchodzili. W miejscach, gdzie zima trwała pół roku, Saab dziewięćset stał się legendarny. Te samochody odpalały przy czterdziestu stopniach poniżej zera Fahrenheita, podczas gdy inne pojazdy zamarzały na kamień. Ogrzewanie mogło ogrzać małe mieszkanie, a siedzenia zaprojektowano przez ludzi, którzy wyraźnie wierzyli, że komfort to narzędzie przetrwania, a nie luksus. Dziś znalezienie czystego Saaba dziewięćset Turbo jest jak znalezienie zakopanego skarbu. Z tą różnicą, że ten skarb nadal potrafi rozpędzić się do sześćdziesięciu mil na godzinę w mniej niż osiem sekund. Nawet po dwudziestu latach leżenia zapomniany w stodole.
Numer jedenaście. Buick LeSabre. Buick LeSabre z lat dziewięćdziesiątych był autem, które nigdy nie prosiło o uwagę, ale zawsze pojawiało się, gdy było potrzebne. Podczas gdy inne marki ścigały się za prędkością i efektowną technologią, Buick cicho budował coś, co po prostu odmawiało śmierci. Słynny silnik V sześć o pojemności trzy przecinek osiem litra był czystą prostotą. Płynny, spokojny i niemal niemożliwy do zniszczenia. Nie potrzebował paliwa premium, wyszukanej regulacji ani ciągłych napraw. Tylko wymiany oleju i cierpliwość. Niektórzy przysięgają, że te silniki działają lepiej, im dłużej się nimi jeździ. Taksówkarze i podróżujący sprzedawcy kochali te auta, ponieważ właściwie mieszkali w nich. Nie było niczym niezwykłym zobaczyć LeSabre z sześcioma czterema tysiącami trzystu trzydziestoma siedmioma kilometrami na liczniku, które nadal czują się solidnie. Jazda była tak płynna, że pasażerowie żartowali, że czuć się, jakby się unosiło, a nie jechało. Consumer Reports umieścił je wśród najbardziej niezawodnych samochodów, jakie kiedykolwiek testowano. Firmy ubezpieczeniowe lubiły je, ponieważ rzadko się psuły. A A lubiła je, ponieważ prawie nigdy nie potrzebowały holowania. Jedynymi osobami, które nie lubiły LeSabre, byli mechanicy, bo właściciele niemal nie potrzebowali napraw. Stały się popularne wśród starszych kierowców nie dlatego, że były powolne, ale dlatego, że rozumieli prawdziwą jakość, gdy ją zobaczyli. Numer dziesięć. Mercedes-Benz sto dwadzieścia trzy. Pod koniec lat siedemdziesiątych Mercedes-Benz popełnił ogromny błąd, przynajmniej z biznesowego punktu widzenia. Zbudowali samochód tak przesadnie dopracowany, że prawie zrujnował ich własnych księgowych. W sto dwadzieścia trzy nie był zaprojektowany na długi czas, lecz na wieczność. Mercedes użył absurdalnych ilości stali, zwłaszcza w newralgicznych miejscach. Drzwi były tak ciężkie, że ich zamknięcie przypominało zamykanie sejfu bankowego. Elementy nadwozia były na tyle grube, że przetrwałyby rzeczy, których współczesne samochody by nie wytrzymały. W Maroku te samochody nadal służą jako taksówki z dziewięcioma sześć pięć sześć zero sześć kilometrów lub więcej na oryginalnych silnikach. I tak, ta liczba jest prawdziwa. Legendarna jednostka diesla O M sześć jeden siedem ledwo się męczy na autostradowych prędkościach. Była celowo zbyt słaba, żeby cokolwiek mogło się zużywać. Mercedes testował części aż do ich awarii, a potem projektował je na nowo, by były jeszcze mocniejsze. Najbardziej zwariowane jest to, że Mercedes faktycznie tracił pieniądze na każdym sprzedanym w sto dwadzieścia trzy. Koszty inżynieryjne były szalone, ale w efekcie powstało jedno z najbardziej wytrzymałych aut, jakie kiedykolwiek wyprodukowano. Po apokalipsie będą karaluchy, Keith Richards i Mercedesy. W sto dwadzieścia trzy nadal sunące po drodze. Niektórzy właściciele przysięgają, że auto staje się bardziej niezawodne po trzystu dwudziestu jeden tysiącach ośmiuset sześćdziesięciu ośmiu kilometrach, Jakby się w końcu rozgrzało. Numer dziewięć. Honda Accord. Trzecia generacja tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. Honda w latach osiemdziesiątych była tym uczniem, który zepsuł krzywą dla wszystkich innych. Podczas gdy inne firmy oszczędzały, Honda obsesyjnie dbała o drobne szczegóły, których większość ludzi nigdy by nie zauważyła. Ich filozofia była prosta: zbuduj to dobrze za pierwszym razem. Reklamacje gwarancyjne były właściwie kompromitujące. Trzecia generacja Accorda pochodziła od inżynierów, którzy tracili sen z powodu stukającej deski rozdzielczej. Silniki były niesamowicie proste i wydajne. Wtrysk paliwa bez zbędnych komplikacji. Żadnych góry czujników, które czekałyby się zepsuć. Tylko czysta, mechaniczna logika. Wielu właścicieli osiągało czterysta osiemdziesiąt dwa tysiące osiemset trzy kilometry, zmieniając tylko olej i paski rozrządu. Wszystko było nadmiernie wytrzymałe. Zawiasy drzwi, uszczelki przeciwdeszczowe, nawet uchwyty na kubki były testowane bez końca. W krajach, gdzie samochody eksploatuje się, aż się fizycznie rozpadną, te Accordy są wszędzie. Kubańscy mechanicy nazywają je samochodami na zawsze, ponieważ przetrwały warunki, które niszczą pojazdy wojskowe. A kiedy w końcu coś się zepsuje po sześciuset czterdziestu trzech tysiącach siedmiuset trzydziestu siedmiu kilometrach, zwykle można to naprawić podstawowymi narzędziami i determinacją. Numer osiem. Jeep Cherokee X J tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery dwa tysiące jeden. Kiedy Jeep projektował Cherokee X J, subtelność wyraźnie nie była częścią planu. To nie był zwykły S U V, była to bezpośrednia zniewaga dla planowanego postarzania. Konstrukcja Unibody uczyniła go lżejszym i sztywniejszym niż rywale z ramą nośną, co brzmi dziwnie, ale jakoś działało idealnie. Legendarny jest sześciocylindrowy silnik rzędowy o pojemności czterech litrów. Te silniki regularnie osiągały czterysta osiemdziesiąt dwa tysiące osiemset trzy kilometry, będąc utrzymywanymi w czystej zaniedbaniu. Piękno X J tkwiło w prostocie. Bez wymyślnych elektroniki, bez skomplikowanych trybów terenowych, tylko solidne osie, przekładnia rozdzielcza i wystarczający prześwit, by przejechać ponad pomyłkami. Społeczność X J jest niemal religijna. Historie o Cherokee z pięciuset tysiącami mil są powszechne i prawdziwe. Amerykańska pocztowa służba kupiła tysiące, bo potrzebowała czegoś, co nie odpuści. Dekady później wiele z nich wciąż działa po powodzi, dachowaniach i nadużyciach, które powinny je już dawno zabić.
Numer siedem. Ford Crown Victoria tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa do dwa tysiące jedenaście. Crown Vic był w zasadzie karaluchem w mundurze policyjnym. Ford zbudował go z jednym pytaniem na myśli: co jeśli najgorsi kierowcy na ziemi będą go używać bez przerwy? Departamenty policji wybierały go, ponieważ mógł znosić niesamowite nadużycia. Uderzenia o krawężniki, postój na biegu jałowym przez godziny, zderzenia z przeszkodami. A potem dalej jechał. Silnik F I M osiem o pojemności cztery przecinek sześć litra ledwo się męczył, a system chłodzenia był zaprojektowany do niekończącego się postoju na jałowym biegu. Oto szalona część. Kiedy policja wycofywała je po dwustu czterdziestu jeden tysiącach czterystu jeden wymagających kilometrach, dopiero się rozkręcały. Taksówki jeździły nimi kolejne trzysta tysięcy. Prywatni właściciele jeździli nimi jeszcze dłużej. Niektóre Crown Vici mają dziewięćset sześćdziesiąt pięć tysięcy sześćset sześć kilometrów i wciąż służą jako samochody do przewozu osób. Kiedy Ford przestał je produkować, departamenty policji dosłownie gromadziły auta na części. Niektóre są wciąż w służbie dziesięć lat później. Gdyby świat się skończył, ktoś ucieka starym Crown Vic i odpali za pierwszym razem. Numer sześć. Volvo dwieście czterdzieści, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy. Inżynierowie Volvo postanowili kiedyś zbudować samochód bezpieczniejszy od schronu przeciwbombowego i bardziej niezawodny od grawitacji. I jakoś im się to udało. Volvo dwieście czterdzieści zaprojektowano z jedną zasadą. Wszystko zrobić mocniejsze niż to konieczne, a potem dodać i tak więcej metalu. Wyglądał jak jeżdżąca lodówka, ale miał siłę skarbca. Silniki były tak nadmiernie wytrzymałe, że Volvo testowało je, uruchamiając bez oleju, potem przeprojektowało je, by trwały jeszcze dłużej. sześćset czterdzieści trzy tysiące siedemset trzydzieści siedem kilometrów było normalne. pięćset tysięcy nie było rzadkością. Niektóre przekroczyły milion mil. Brak niepotrzebnej technologii, bez delikatnej elektroniki, tylko prosty wtrysk paliwa, niezniszczalne skrzynie biegów i nagrzewnice wystarczająco mocne, by przetrwać Arktykę. dwieście czterdzieści stało się autem ludzi, którym nie zależy na prędkości, statusie czy trendach, tylko na tym, czy ich samochód odpali jutro. W miastach takich jak Portland i Berkeley są praktycznie wyrazem stylu życia. Jeśli naukowcy kiedykolwiek chcą badać nieśmiertelność, powinni zacząć od Volvo dwieście czterdzieści. Cokolwiek Volvo tu zrobiło, zadziałało trochę za dobrze. Numer pięć. Toyota Land Cruiser, osiemdziesiąta pierwsza seria. Toyota Land Cruiser to nie tylko pojazd, to globalne narzędzie przetrwania. Kiedy Toyota buduje Land Cruisera, nie pytają, czy to się dobrze sprzeda, pytają, czy to nadal będzie działać za czterdzieści lat, na pustyni, na złym paliwie i przy zerowej konserwacji?
Osiemdziesiąta i setna seria były zbudowane jak pojazdy opancerzone udające suwy. Grube stalowe ramy, solidne osie i silniki tak mało obciążone, że ledwo zauważają nadużycia. W strefach wojennych, dżunglach i odległych wsiach Land Cruisery nie są opcjonalne, są obowiązkowe. Te samochody regularnie osiągają osiemset cztery tysiące sześćset siedemdziesiąt dwa kilometry, często po szutrowych drogach, z wątpliwym olejem, a czasem bez żadnych wymian oleju. Istnieją organizacje humanitarne, które odmawiają kupowania czegokolwiek innego, ponieważ nic innego nie przetrwa tak długo. Oto dziki fakt. Toyota świadomie obniżyła moc tych silników, aby dłużej służyły, nawet jeśli oznaczało to mniejszą moc. Niezawodność była najważniejsza. Zawsze. Niektórzy mechanicy żartują, że Land Cruisery się nie psują. One po prostu powoli przechodzą na emeryturę. Jeśli świat kiedykolwiek upadnie, istnieje dziewięćdziesiąt dziewięć procent szans, że ktoś ucieknie w zakurzonej Land Cruiserze, która nie była serwisowana od dwa tysiące czwartego roku. I ona nadal będzie działać. Numer cztery. Lexus L S czterysta, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dwutysięczny. Kiedy Lexus wprowadził na rynek L S czterysta, nie chcieli tylko konkurować z Mercedesem i B M W. Chcieli ich zawstydzić. I szczerze? Udało im się. Toyota wydała ponad miliard dolarów na rozwój tego samochodu. Inżynierowie testowali go z pełną prędkością przez całe tygodnie, uruchamiali silniki nieprzerwanie przez miesiące i przeprojektowywali części, które już były dobre, tylko dlatego, że mogły być lepsze. Efektem był luksusowy sedan tak gładki, że ludzie stawiali kieliszki szampana na masce podczas jazd testowych. A silnik jeden U Z F E V osiem, jeden z najbardziej niezawodnych silników, jakie kiedykolwiek wyprodukowano. Te silniki regularnie osiągają sześćset czterdzieści trzy tysiące siedemset trzydzieści siedem kilometrów przy minimalnych problemach. Niesamowite jest to, jak cicho się starzeje. L S czterysta nie wydaje się stare, po prostu spokojne. Jakby widziało wszystko i nic go nie imponuje. Wiele z nich jest nadal używanych na co dzień, działając płynniej niż nowoczesne samochody pełne delikatnej elektroniki. Luksus zwykle oznacza kruchość. L S czterysta udowodnił, że luksus i nieśmiertelność mogą współistnieć. Numer trzy. Toyota Corolla. Lata dziewięćdziesiąte dwutysięczne. Toyota Corolla nie potrzebuje rozgłosu, nie potrzebuje emocji. Ona po prostu jeździ dalej. To najczęściej sprzedawany samochód w historii ludzkości i to nie jest przypadek. Corolla zaprojektowano dla ludzi, którzy zapominają o wymianach oleju. Proste silniki, proste skrzynie biegów i części, które odmawiają zepsucia się. Często można zobaczyć Corollę na drogach na całym świecie z przebiegami od czterysta osiemdziesiąt dwa tysiące osiemset trzy do osiemset cztery tysiące sześćset siedemdziesiąt dwa kilometry.
W wielu krajach Corolle są przekazywane z pokolenia na pokolenie jak rodzinne pamiątki. Kiedy coś się zepsuje, jest tanie, proste i szybkie do naprawy. Istnieją Corolle, które przetrwały powodzie, fale upałów, zaniedbania i nastoletnich kierowców uczących się na manualnej skrzyni biegów w trudny sposób. Są wolne, tak, ale są nie do zatrzymania. Gdyby niezawodność miała maskotkę, byłaby to beżowa Corolla z wyblakłym lakierem i zerem kontrolek ostrzegawczych. Numer dwa. Porsche dziewięćset jedenaście. Chłodzone powietrzem, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy. To zaskakuje ludzi. Porsche niezawodne? Absolutnie. Chłodzone powietrzem Porsche dziewięćset jedenaście było zaprojektowane jak samochód wyścigowy, który przypadkowo stał się dopuszczony do ruchu ulicznego. Te silniki zostały stworzone do wyścigów wytrzymałościowych, co oznacza, że zaprojektowano je do pracy na pełnych obrotach przez godziny bez awarii. Przy właściwej konserwacji te silniki regularnie osiągały czterysta osiemdziesiąt dwa tysiące osiemset trzy kilometry, czasem znacznie więcej. Konstrukcja była prosta, nadmiernie wytrzymała i brutalnie testowana na torach, zanim kiedykolwiek trafiły na drogi publiczne. Oto sedno. Wiele chłodzonych powietrzem dziewięćset jedenaście jest nadal mocno eksploatowanych dzisiaj, dekady później, i są teraz więcej warte niż po wyjeździe z fabryki. Ile samochodów jest maltretowanych, przetrwa i jeszcze zyskuje na wartości. dziewięćset jedenaście nie tylko obaliło stereotypy niezawodności, one je napisało na nowo. Numer jeden. Toyota Hilux. Lata siedemdziesiąte dwudziestego wieku, lata dwutysięczne. I wreszcie najbardziej niezniszczalny pojazd, jaki kiedykolwiek zbudowano. Toyota Hilux nie jest legendą z powodu marketingu. Jest legendą, ponieważ odmawia śmierci. Top Gear próbował go zniszczyć. Zanurzyli go w wodzie, podpalili, rozbili, zrzucili na niego budynek, a on nadal zapalał. Hiluxy rutynowo osiągają sześćset tysięcy do miliona sześciuset dziewięćdziesięciu trzech tysięcy trzystu czterdziestu czterech kilometrów w prawdziwym świecie. To nie są rozpieszczone kilometry, to kilometry ciężkiej pracy. Strefy wojenne, kopalnie, farmy, place budowy, grupy rebeliantów, pracownicy pomocy humanitarnej i całe armie polegają na Hiluxach, ponieważ działają wtedy, gdy nic innego nie działa. Bez wymyślnej technologii. Bez delikatnych systemów. Tylko czysta mechaniczna upartość. Jeśli istnieje pojazd, który przeżyje ludzkość, to nie jest to super samochód ani statek kosmiczny. To zniszczona Toyota Hilux z niepasującymi oponami i silnikiem, który po prostu odmawia wyłączenia się. Te samochody nie były magiczne. Powstały w krótkim okresie, w którym inżynierom wolno było przesadzać z rozbudową, nadmiernym przemyśleniem i nadmiernym zabezpieczeniem. Są dowodem na to, że trwałość nie jest niemożliwa. Jest po prostu droga. I gdzieś po drodze stwierdziliśmy, że nie warto.